Nasz gość dnia.
Witamy pięknie komisarza Sławomira Dąbrowskiego, rzecznika prasowego Komendy Miejskiej Policji w Łomży. Dzień dobry, witamy pana, panie, panie komisarzu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie komisarzu, okres jesienny, intensywne zakupy przed nami, ale o tym może jak będzie bliżej świąt. Natomiast niepokojące zjawisko, które od, można powiedzieć, dłuższego czasu już dało się zaobserwować, mianowicie oszuści, oszuści, którzy żerują na, na łatwowierności osób starszych, naciągają ich na czasami bardzo, bardzo duże sumy pieniędzy, stosując różnego rodzaju metody, a to na wnuczka, a to na urzędnika, czy na inkasenta, ostatnio nawet na chorego syna. Fantazja oszustów nie zna granic.
Tak, zgadza się. W ostatnim czasie, nie tylko w ostatnim, od dłuższego czasu mam do czynienia z tego typu działaniami oszustów, złodziei, a ich wach- wachlarz działań jest bardzo szeroki i naprawdę jakikolwiek zawód sobie wymyślimy, pod pretekstem wykonywania którego możemy wejść do domu, takie metody stosują ci oszuści. A to proponują, że pomogą załatwić jakieś formalności w związku na przykład z podniesieniem świadczenia emerytalnego, a to mają w szpitalu chore dziecko, niezwłocznie, niezbędnie, bardzo szybko potrzebują pewnej kwoty pieniędzy na uregulowanie rachunku za wykonany zabieg. Także pod wszelkiego rodzaju pozorami próbują wejść do mieszkań starszych ludzi, wykorzystują ich wierność, ufność, często naiwność i otwartość.
No właśnie, bo tutaj, jeżeli możemy posłużyć się tym określeniem, jest to pewna grupa docelowa działania tych oszustów. To są właśnie osoby starsze.
Tak, tak. Osoby starsze, osoby starsze często, najczęściej padają takie osoby ofiarami oszustów, złodziei. Osoby mieszkające samotnie. Być może tym osobom potrzebny jest kontakt z drugim człowiekiem, bo przez x czasu, x lat w tym mieszkaniu przebywają same, zamknięte. Potrzebują, potrzebują, to jest prosta potrzeba, potrzeba kontaktu z drugim człowiekiem, żeby nie być wyalienowanym do końca.
Bycia z drugim człowiekiem.
Nasz gość dnia.